Jezus Maria. No to ja pani dam pięknie.
Halo, słyszymy się?
Pana naprawdę chyba nie tak Chciałam panu zadać pytanie.
Czemu? Niech pani pyta. Niech pani pyta.
Wie pan, o co chodzi?
Nie.
Pan jak pierwszy raz miał wygrać, to się podlizał studentom i pięćdziesiąt jeden procent zniżki im dał.
No.
To się wyłączę, bo ja zmarnowałam.
Stud... No ale tak, tak jest.
A my, niepełnosprawni, jakie pan bezpieczeństwo zapewnia?
Ale... A te... Ale niech pani... Ale pani żałuje...
Ja nie mam siły.
Ale pani żałuje studentom?
Wie pan co? Tyle się namęczyłam gonić za panem, żeby panu zadać to pytanie.
No, ale...
Dlatego, że w naszym kraju bezpieczeństwa nie ma żaden niepełnosprawny.
A czy, ale niech pani po... Ale niech pani powie, ale czego brakuje tym niepełnosprawnym?
Ja jestem od urodzenia. Mi już mało życia zostało na tym świecie.
No ale nie, ale czego, ale co... Ale niech pani, co pani by chciała, żeby było?
Pan, pan chciał zniszczyć.
Zniżkę?
Pan chciał w ogóle inwalidów zniszczyć.
Pani chce zniżkę, czy nie? No przecież mają inwalidzi.
Zniżkę tak. Właśnie po to do pana dotarłam.
No mają zniżkę.
Jaką zniżkę? Ja podróżuję, to ja wiem, co pan będzie mnie kłamał.
No, no jak to, inwalidzi nie?
trzydzieści siedem procent jeszcze w typlu, przy typlu sto.
Ale pani ma...
Ja jestem od urodzenia.
Czy, ale czy pani ma rentę?
No pewnie, nie. A jaką ja mam rękę?
No, no nie, nie, ja tylko chcę pani powiedzieć.
I niech pan nie ucieka, poczeka pan. Co pan mówi? Ale niech pan mnie tu nie wciska kitu.
No.
trzydzieści siedem procent zniżki inwalida ma, a student pięćdziesiąt jeden. Pan się im podlizał, teraz niech pan się podliże inwalidom.
No widzi pani. A ja chętnie będę działał, żeby pani dostała.
A, a co pana żona zrobiła? Nawet do inwalidów nie wyszła w Sejmie. Ja do Sejmu się nie dostałam wtedy. Ale teraz chociaż pana wyrwałam.
No, żona nie jest w Sejmie.
Dobrze, że w kampanii mi się udało.
To ja pani powiem tak, ale ja pani powiem.
Dzięki Bogu, że się mi udało.
Udało się ze studentami, to może się udać i z inwalidami.
No ale już panu nie ufam.
No, wszystkiego dobrego.
Ale niech pan poczeka, jeszcze chcę panu coś powiedzieć.
Zejdźmy na chodnik, proszę
Niech pani
Pan, niech pan nie
bardzo.
przyjdzie,
Zejdźmy na chodnik.
ucieka.
niech pani przyjedzie, ale niech pani przyjedzie do właśnie do pałacu.
Pan jest niedostępny, pan nie wpuści do siebie. Ja chcę panu jeszcze coś powiedzieć. Niepełnosprawny, ja jestem od urodzenia. Dobrze, że mi się dzisiaj udało dotrzeć. Ja jutro w ogóle z domu nie wyjdę, bo pan posłucha mnie.
No dobrze, ale to, ale to niech pani przyjdzie, no.
Chodzi o to, że inwalida od urodzenia, ja rodziców nie mam.
Ale no widzisz.
Wy pomogliście teraz, bo rodzice strajkowali, rodzicom daliście. Moja mama i tato nie doczekali tego, żeby dostać ten.
No.
Moja mama jak umierała, sto siedemdziesiąt złotych miała. Na dwoje nas, bo ja od urodzenia i brat. Ale teraz o co mi chodzi?
Kamera, no weź.
No.
Najważniejsze, bo pan o bezpieczeństwie zapewnia.
Jedyny jesteś sam, no.
No.
A jakie pan bezpieczeństwo właśnie takim najbardziej potrzebującym? Pan Jezus jak chodził, pan się za religię, pan też się religią posługuje.
Ale niech pani powie.
A Pan Jezus jak chodził, to właśnie nad takimi się, nad takimi się uniżał, a pan się uniża, pan ucieka już teraz przede mną.
Tak? Niech pani poda. Niech, niech pani, jeżeli, jeżeli pani, niech, niech pani poda do siebie jakiś adres.
A po co pan ucieka? To jest właśnie bezpieczeństwo, bo chory człowiek to jest stosunek do niepełnosprawnych. Ja panu zaraz podam, tylko niech pan nie ucieka.
Ty nie jesteś sam. No niech pani poda, niech pani poda. No, to niech pani poda.
Ja się tak zdenerwowałam, nie dość, że se wózek rozładowałam, ja nie dojadę do domu, mało tego, P K P nie za...
Nie, jej, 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 ale,
Jeszcze chcę ważną sprawę poruszyć, bo tylko teraz będzie można to nagłośnić.
no, no.
P K P co robi? dwadzieścia, czterdzieści osiem, jak ja się znajdę znienacka na dworcu, to ja muszę na peronie czterdzieści osiem nocować, bo mnie konduktor nie wpuści, pan to pierwsze słyszy. Niech pan wsiądzie na taki wózek i stanie na peronie i pana wpuszczą do pociągu.
A, bo oni każą, każą to, każą, pewnie każą na, na bagaż oddać, tak?
Jaka to jest wolność? Ja to jest dyskryminacja. A to... Ja mam telefon, a nie, nie, na jaki bagaż? Pan posłuchaj, ja mam teraz telefon, mogłabym wykręcić, że chcę na przykład jutro, bo ja przez ten wózek to...
A na co, no? A dlaczego pani nie wpuszczają?
So... No z czego pan się śmieje? Ja się sądzę przez ten wózek.
Nie, ja mówię, niech pani poda im numer, to ja do pani zadzwonię.
Pan posłucha! Wolności nie ma niepełnosprawny.
Dobrze. Ale wie pani, niepełnosprawni, ale niepełnosprawni mają bardzo trudno w życiu.
Niepełnosprawny od urodzenia, prawdziwy taki, o ręce mam niesprawne, ja się obsłużyć nie mogę. Gdzie pan asystent? A gdzie asystent jest? Wie pan, że ja się ubrać nie mogę.
No.
Ja biorę skarpety na rząd, nie mogę liczyć na żadną pomoc w naszym kraju.
No.
Ja biorę, wie pan, jak się ubieram?
Nie, ja pani chętnie pomogę.
Skarpety do plecaka i na ulicy młodych, bo młodzież jest dobra.
Tak.
I mi ubierze skarpety na ulicy czy buty, bo ja się ubrać nie mogę.
No tak. Ja panią zapraszam. Ja pani chętnie pomogę w wykorzystaniu pani praw, które są.
Ja nie mogę nic samodzielnie zrobić. I ja wiem, że coraz gorzej mi się pogarsza stan zdrowia.
Niech pani przekaże. No, no ja wiem, tak.
A pan co obstawił się? O, cały czas was widzę w telewizji, wszyscy ci te sami chodzicie.
No tak, bo są wybory, proszę panią.
Mnie tylko nie pokonaliście, bo tym wózkiem was dogoniłam w końcu.
Ale, ale to niech pani łaska, jeżeli pani da radę przyjechać do mnie, to ja zapraszam.
Ale zaraz już nigdzie dalej nie dojadę, bo mi się rozładował prąd.
Ojej. Naprawdę?
Osoba niepełnosprawna, która się obsłużyć nie może, to nie może sobie samodzielnie poradzić fizycznie.
Naprawdę? To może... Ale jak pani wróci teraz?
Ja i tak sobie poradzę, bo mnie Bóg pomaga.
Ale jak? Może trzeba pani pomóc, nie? Nie na...
Wie pan co?
Ale czy pani mówi na...
Bóg mi zawsze pomoże.
Ale czy pani mówi naprawdę, że to już się rozładowało się, tak?
Tak, rozładowałem. Niech pan mi samochód taki bus zapewni, żeby mnie odwieźli.
No to jak pani wróci? No to ja, ja bardzo chętnie pani pomogę, naprawdę.
Ale teraz, teraz mi chodzi o to, żeby pan Intercity, co te, co te P K P robi. Ja już nie mam siły po tych wszystkich latach. Te dyrektorzy wymyślili czterdzieści osiem godzin. Jaką ja mam wolność? Ja nie mogę sobie wsiąść do byle jakiego pociągu.
No, to jest prawda, no.
Mało tego, zamówić wagon czterdzieści osiem godzin przeszło, zamówiłam i oni mi dzisiaj mówią, że nie pojadę, bo nie ma y, takiego wagonu. Ja mam wózek sobie zmienić, ja mam sobie dostosować się do ich y, wymogów. To jest wolność. Pan chyba w życiu z prawdziwym niepełnosprawnym, chyba pan, ja pierwsza dotarłam do pana. Ja jestem od dziecka, bo tak to za pana, nie, ja chcę panu powiedzieć, to co z tego?
Ja mam w rodzinie niepełnosprawnych.
No i pan tak dba o niepełnosprawnych.
Tak, no tyle, ile państwo polskie może.
Ale pan posłucha, rodzice przeważnie. A co może? Tu nie trzeba pieniędzy, tu trzeba tylko dobrej woli.
A tu się zgadzam z panią.
Tu są klapki i no, wie pan, nie słyszy się i nie widzi się.
To ja panią zapraszam, niech pani da ten swój telefon.
Na... Pan mnie za eksperta powinien wziąć, bo ja wszystko wiem, ja prawie każdą ulicę.
No to niech pani przyjdzie. To niech pani przyjdzie.
Mało tego, w Warszawie, ja panu tylko lepszy przykład powiem.
Ale pani,
Na dworzec pojadę tramwajem, zaraz, zaraz, tylko muszę panu przeczytać.
niech pani poda ten telefon, dobrze? Niech pani poda telefon. Może pani zapisać, czy ja zapiszę?
Telefon, stanę na dworcu, bo mi się pomyli, co chciałam jeszcze powiedzieć, bo zapomnę.
No. To pani wszystko wtedy powie, dobra?
Bo ja tak zdenerwowana jestem, na dworcu chcę wysiąść, załóżmy, z tramwaju.
No.
Okazuje się, że bariera, bo się nie zjedzie wózkiem. Ani z windy, ani schodów, schody są raczej.
Ale
I jak? Bo ja to bym nawet po ulicy zjechała, ale tam jest wysoki krawężnik, że nie dam rady.
proszę panią, ma pani, ma pani rację, ale chcę, żeby pani, ale pani pozwoli.
Ale Warszawa i tak jest najlepiej przystosowana, a wie pan jak mniejsze miejscowości?
A wie pani dlaczego? Ja wiem, ale wie pani, no.
A jak wie pan, jak ja jestem prześladowana przez ten wózek, ten wózek, to teraz ja zamiast się leczyć, rehabilitować, to ja teraz walczę.
A ja pani coś powiem. Między innymi dlatego w Sejmie wprowadziłem Przebu- przebudowałem Sejm, żeby pokazać, że należy w Polsce likwidować bariery architektoniczne.
Ja jutro powinien... Pan powinien układ sędziowsko-prokuratorski, policyjny zlikwidować.
I teraz i drugi, to samo stało się, to samo się stało.
Fałszywy, który inwalidów jeszcze, jeszcze gnębi.
No.
Wie pan co gnębi za to, że ja, jak mnie nie chcą zabrać, ja na mrozie wymarzłam się, bo dwie godziny mnie nie chcieli zabrać autobusem żadnym. To pan wie, ja za to, żeby sta, stanęłam przed autobus, to ja teraz po sądach jestem, ja mam dziesięć sądów.
Ja pani jeszcze raz powiem. Niech pani przy... da pani jutro przyjechać radę?
Wie pan co, ja jutro pojadę, bo jak pan nie.
Da pani No to niech pani przyjdzie.
To niech pan nie przyjdzie, dobrze? Zobaczymy, ja pana trzymam za słowo.
Tylko niech, tylko niech, ale niech pani poda telefon.
Bo jak pan mnie nie przyjmie, ja potem przyjechałam, zaraz panu podam, że idę do Dudy, bo on ma jutro otwiera ten, jak to się nazywa, nie usłyszałam, co się otwiera, najważniejsze, że tam będzie ten pan Wojciechowski, to jest prawdziwy sędzia, uczciwy i on mi pomoże rozwikłać chyba wszystkie sprawy.
Tak. Tak?
O, no, no zobaczymy, zobaczymy.
No, ale niech pani przyjdzie, dobrze?
Ja pana...
Niech pani Ale niech pani przyjdzie.
Ja jeszcze nie byłam u pana Wojciechowskiego. Ja się... Ja jeszcze się w życiu nie...
Tylko
Ja panu powiem, ja jeszcze nigdy nie poznałam ani pana Dudy, ani pana Wojciechowskiego.
Czy panie dyrektor No to mnie pani poznała.
Tak, teraz, o jedziemy, teraz jedziemy do tego auta.
Dobra.
O, nie ma sprawy.
Proszę bardzo.
No to dobrze, jedziemy.
Dobra. Tylko czy pani pojedzie?
Ja tam, a zaledwie jeszcze ja nawet nie wiem, gdzie on się znajduje. Ile to z kilometr? I tam naładujemy ludzi. No i super. No i dobrze.
Wszyscy będą.
Wie pan co? Jak pan taki dobry, to pan mi akumulatory załatwi, bo to za to, że akumulatory wysiadły.
Pojedzie, no to super. To my popchamy panią, no proszę. To są konkretni, można pomóc, chętnie pomogę.
No, zobaczymy, zobaczymy.
No.
Trzymam pana za słowo. Wreszcie dobrze, że udało mi się.